Witam Was na moim kanale. Kontynuujemy dziś spotkanie z moim gościem, psycholog, psychoterapeutą Natalią Rucińską-Wojtkowiak. Witam Cię. Witam Cię, Natalio, bardzo serdecznie.
Cześć.
Mam takie pytanie. Powiedz mi, bo to bywa czasem kontrowersyjne i różnie zinterpretowane, czy psycholog może pomóc parom w rozstaniu się? Powszechnie uważa się bowiem, że psycholog to jest osoba, do której zgłaszam się, żeby ona pomogła mi naprawić moją relację. Pod pojęciem naprawienia relacji oczywiście rozumiemy to, że chodzi o powrót do związku.
Tak.
A czy zdarzyło Ci się w Twojej praktyce, bądź przewidujesz w ogóle taką możliwość, że przychodzi do Ciebie para, która po prostu chce się rozstać na odpowiednich warunkach, daleko jej jeszcze do rozwodu, chce przepracować tą relację, żeby po prostu rozstać się w taki spokojny sposób.
Mhm.
Mają często dzieci, mają często, a czasem nawet nie muszą mieć dzieci, z szacunku dla przyszłości, która ich łączyła. Czy w ogóle wyobrażasz sobie, że mogłabyś w takiej sytuacji pomóc partnerom właśnie w rozstaniu, a nie w scaleniu ich związku?
Absolutnie sobie wyobrażam. <clears throat> Miałam nawet takie sytuacje, nie ukrywam, że stosunkowo mniej od tych, kiedy ludzie przychodzą, żeby jednak związek naprawić. A nawet powiem Ci, że chyba 2 czy 3 razy zdarzyło mi się coś takiego, że para przychodziła na terapię, bo chcieli być razem, a w trakcie terapii, efektem terapii było to, że się rozstali. Może się wydać, że to jakieś, nie wiem, wielkie fiasko, <laughs> tak, terapeutyczne, natomiast ja tych sytuacji tak nie odbieram.
Tak nie musi być. Mhm.
Dwie z tych par nawet mi bardzo podziękowały, ale w taki absolutnie szczery sposób, że dostrzegli pewne rzeczy, zobaczyli, że nie są w stanie być razem, ale dzięki terapii rozstali się w sposób no, bardzo pokojowy i dobry dla nich, z takim dużym zrozumieniem i szacunkiem właśnie.
No właśnie.
Ja uważam nawet, że byłoby dobrze, gdyby ludzie coś takiego robili, kiedy już zdecydują się na rozstanie lub są w tym procesie decyzyjnym, no bo znowu pomogłoby im to ochronić siebie samych i siebie nawzajem przed no, taką destrukcyjną <laughs> siłą różnych emocji, które mają.
Które pcha ludzi przy rozstaniu, prawda?
Tak, tak.
I to też ma wpływ na przyszłość, która może czekać
Znowu.
partnerów Chociażby z tego tytułu, jak mają wspólne dzieci, te relacje nadal między nimi w innym wymiarze, ale jednak nadal będą, tak?
Tak. Tak, oczywiście. No wiesz, to jest, posłużę się taką metaforą, no. Jeżeli masz ranę, to też na tyle, ile ona będzie dobrze zaopatrzona, to w zależności od tego ładnie się zabliźni, tak? I mniej będzie Ciebie potem <laughs> boleć i szpecić, tak? I tu jest trochę podobnie, tak?
Mhm.
Taki związek, w którym ludzie, no powiedzmy, może nie jest to do końca szczęśliwe określenie, ale źle się rozstali, to on jątrzy potem i naprawdę potrafi być ogromnym obciążeniem dla dzieci, ale tak jak mówisz, nawet jak nie ma dzieci, dla przyszłych relacji tych ludzi, dla nich samych i to jest bardzo przykre.
Mhm. Tak, ja nawet zauważam, że strony, które się rozstały, tutaj, które reprezentowałam, no nie stronę, a wtedy stronę w sądzie, czasem jeżeli ten rozwód trwał wiele lat, niósł ze sobą olbrzymie emocje, to ja wcale nie mam wrażenia, że po tym rozwodzie orzeczonym strony tak naprawdę się rozstały i że te emocje się zakończyły. Wręcz bym powiedziała, że często eskalowały, bo przecież rozwód to jest też znowu kolejny etap, jeszcze wcale nie oznaczający zakończenia relacji, bo przecież możemy mieć podział majątku, a możemy mieć dzieci, dzieci rosną, zmieniają się ich potrzeby, zmieniają się oczekiwania, zmieniają się kwestie kontaktów z dziećmi, jakichś alimentów i tego typu rzeczy.
Tak. Absolutnie.
To nie jest historia, która nam się kończy. I teraz przy takim rozstaniu, z takim dużym ładunkiem emocjonalnym, negatywnym, no często strony wracają, a te konflikty zamiast się zmniejszać, po prostu eskalują.
Dokładnie tak.
Dlatego też właśnie jestem zwolennikiem tego, żeby tutaj podejść do tego tematu w zupełnie inny sposób. A powiedz mi może tak, jeszcze idąc o krok dalej, a czy można się rozstać w przyjaźni? Czy to jest w ogóle możliwe? I jeszcze idąc dalej, czy jest możliwa przyjaźń pomiędzy byłymi małżonkami?
Patrycja, ja myślę, że wszystko jest możliwe, bo tak jest, no bo powiedz mi, czy nawet obserwacje różne Twoje, nawet takie w prywatnym życiu nie pokazują, że naprawdę wszystko się może zdarzyć. Ludzie są naprawdę skłonni do różnych rzeczy, tak, i tych bardzo pozytywnych niestety też mniej. Pytanie, czy to zawsze musi być celem, bo też myślę sobie, że ważne jest to, żeby nie obarczać siebie tym, że tak musi być, że ja muszę się rozstać w przyjaźni, bo tylko takie rozstanie będzie dobre, tak? Wystarczy już, jeżeli nie rozstanę się w nienawiści, tak?
No właśnie, neutralnie, z szacunkiem, dokładnie.
Tylko z tym szacunkiem, o którym mówisz, neutralnie.
Mhm.
Natomiast myślę, że to jest możliwe w sytuacjach takich, kiedy na przykład to, co dwójkę ludzi łączyło, to czy to od zawsze, czy od dłuższego czasu, to już bardziej była właśnie przyjaźń niż miłość, tak?
Mhm.
Albo kiedy oni nigdy też nie przestali siebie, nie wiem, lubić właśnie i szanować.
Albo też kiedy no, naprawdę dość rzadko się zdarza, ale oboje dość symetrycznie podeszli do tej decyzji, czyli w podobnym momencie uznali, że to już dalej nie ma sensu i w podobnym momencie zdecydowali po prostu o rozstaniu, tak? To myślę, że w takich sytuacjach to jest możliwe.
Czyli jest możliwe i tej wersji się trzymajmy.
Tak, tak, tak.
Dobrze, dziękuję Ci bardzo.
Dzięki.